Treści na kanale powstają dzięki firmie Elocity. Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zapowiadany film między innymi z Bartkiem.
Czołem.
Dzisiaj testujemy ładowanie i chcemy Wam bardziej nie przetestować, a pokazać różnicę w ładowaniu między samochodami, które potrafią się ładować trzema fazami lub między samochodem, który ładuje się jedną fazą. No i mamy tutaj do prezentacji dzisiejszej Tesla Model Y, która może ładować się trzema fazami prądem zmiennym i Hyundai Ioniqa pierwszej generacji, tak zwanego Ioniqa Classica 28 kWh, który ma właśnie ładowarkę pokładową jednofazową. I pokażę Wam różnicę, jak to wygląda przy podłączeniu takiego urządzenia do ładowania, jak na przykład habu. Jak to wygląda w przypadku właśnie ładowania samochodu, który ma ładowarkę pokładową jednofazową, a jak to wygląda po podłączeniu na przykład do Tesli. No i zobaczcie, zacznijmy od Tesli. Habu może ładować maksymalnie 11 kW, czyli 16 amperów. I co ma fajne, to to, że jest tutaj przycisk, po którego naciśnięciu i przytrzymaniu otwiera się nam klapka i podłączamy. Tutaj akurat mamy daszek, ale będzie, myślę, widać tę moc ładowania, która nam zaraz powinna tutaj rosnąć. No i zaczyna wstawać. I on sobie po kolei nie daje od razu 11, tylko zawsze jest tak, że ta moc powolutku rośnie. No jak widzicie, mamy chyba wysokie napięcie, bo mamy aż 11,5 kW. Także no, jest pełna możliwa moc. No właśnie Tesla jest w stanie przyjąć trzy fazy i to jest maks też, co daje to urządzenie do ładowania, czyli w tym przypadku tutaj habu. No i więcej nie będzie. Po prostu ładując się z gniazdka siłowego czy w domu, z wallboxa, więcej w takiej Tesli nie uzyskacie jak właśnie ta moc. Na przykład mamy tutaj inne urządzenie, które wprawdzie też jest 11 kW, ale na przykład można takie urządzenia kupić też, które będą miały 22 kW. No i nawet po podłączeniu do takiego urządzenia, które będzie miało 22 kW, po podłączeniu takiej Tesli nadal uzyskamy tylko maksymalnie 11 kW. No z tego względu, że wewnątrz samochód ma ograniczenie w postaci ładowarki pokładowej, która właśnie jest w stanie przyjąć maksymalnie 11 kW. No i teraz czas na Ioniqa. Zobaczmy, jak to tutaj będzie wyglądało.
Też od razu już się dogaduję, ale widzicie, co się dzieje. Jest tylko 3,6, tylko i aż. Czyli jest to jedna faza, maksymalnie jedna faza, czyli właśnie 3,6 kW, czyli tak naprawdę 11 kW podzielone przez 3. Tylko tyle jest w stanie za pomocą takiego habu, tylko tyle jest w stanie Ioniq przyjąć, 3,6 kW. No i dlaczego tak jest, że Ioniq przyjmuje te tutaj w tym przypadku tylko 3,6 kW? No bo właśnie ograniczeniem jest to urządzenie do ładowania nasze, czyli habu, które daje maksymalnie 11 kW. I czy Ioniq jest w stanie się ładować szybciej prądem przemiennym? Jest w stanie. Jest w stanie przyjąć maksymalnie 7,2 kW. I wygląda to w ten sposób, że żeby tak ładować się 7,2 kW, muszą być spełnione dwa warunki. Pierwsze to po prostu przyłącze. Przyłącze o mocy minimalnej 22 kW, czyli 32 ampery. To jest pierwszy warunek. No i drugi warunek to właśnie to urządzenie do ładowania, które jest w stanie albo ładować jednofazowo, czyli właśnie z tą mocą maksymalną wtedy 32, przepraszam, z natężeniem 32 amperów, czyli z mocą maksymalną 7,2 kW. Bądź może być to też urządzenie, które ma od razu, jest trzyfazowe i ładuje 22 kW. No i wtedy Ioniq sobie przyjmie i tak z tej jednej fazy, bo nie jest w stanie przyjąć trzech, przyjmie sobie maksymalną tą moc, którą będzie w stanie podać to urządzenie ładujące, czyli właśnie 7,2. No tutaj dzisiaj nie mamy możliwości pokazania tego, bo mamy tutaj też przyłącze chyba 16 kW. No i też nie mamy urządzenia 22 kW, żeby pokazać, jak się Ioniq ładuje 7,2. Ale jeszcze powiem Wam jedną ciekawostkę. Jeżeli podłączycie do Tesli akurat właśnie taką ładowarkę, którą byście użyli tutaj, jednofazową, która podaje jednofazowo 7,2 kW do Ioniqa i Ioniq ładuje się z tej ładowarki, to tutaj Tesla ma to tak zrobione i zauważyłem, że wszystkie samochody, które mają trzyfazowe ładowarki, takie 11 kW, są w stanie również przyjąć przez jedną fazę właśnie 7,2 kW, czyli tak naprawdę dwukrotność niż przyjmują normalnie, ładując się trzema fazami, no bo wtedy ładując się trzema fazami 11 kW, to po każdej fazie Tesla pobiera sobie 3,6 kW. Natomiast właśnie podłączając takie urządzenie do ładowania, takie evse tak zwane jednofazowe, które ma tak naprawdę 32 ampery na jednej fazie, to taka Tesla będzie w stanie właśnie też jedną fazą ładować się 7,2 kW. I z tego co wiem, to też na przykład Hyundai Kona, który też ma ładowarkę 11 kW pokładową, czy Kia e-Niro też będzie w stanie właśnie przyjmować z jednej fazy 7,2 kW. To tyle w ramach ciekawostki. No i właśnie dywagujemy tutaj z Bartkiem, bo jesteśmy u niego w garażu, czy zwiększać tutaj moc przyłączeniową na większą. Ty masz 16 kW, tak?
16 kW, 25 amperów na skrzynce zewnętrznej.
16. 25 amperów jest na skrzynce na wejściu. No tutaj mamy na przykład to podłączone pod zabezpieczenie C16 akurat. Czyli jakbyśmy wzięli więcej jak 16 amperów, to teoretycznie powinien nam ten bezpiecznik tutaj spaść, ten wyłącznik nadprądowy tak naprawdę. I no tak doszliśmy do wniosku, że to nie ma tutaj sensu zwiększania tego przyłącza, bo tak, nawet Ioniq ładując się tym 3,6 kW naładuje się od 0 do pełna w 8 godzin, czyli przyjeżdżając całkowicie wyładowanym, to z tej jednej fazy, ładując się naprawdę bezpiecznym, niskim prądem, można tak powiedzieć, ten samochód naładuje się w 8 godzin, czyli przez noc. Po co coś więcej i szybciej? Jak będzie trzeba szybciej, to się po prostu jedzie na DC, a nie ma potrzeby tutaj zwiększać, no bo to też kosztuje zwiększać przyłącza, skoro korzystałoby się z tego tak naprawdę niezwykle sporadycznie, myślę. No i tak samo wygląda to u mnie w domu, że czy Teslę, czy BMK ładuję nawet 6 amperami, tak żeby z fazy też nie zabierać, żeby było pod pompę ciepła, więc ładuję po prostu 6 amperami i to w zupełności wystarcza. No dobra, mam nadzieję, że nie skomplikowałem Wam dzisiaj tego tematu i wyjaśniłem to w miarę łopatologicznie na tym przykładzie, jak to wygląda. Bartek, w ogóle jak jeździ dzisiaj Ioniqiem, bo masz go, byliśmy po niego, zresztą to jest też na kanale, byliśmy po niego w sierpniu zeszłego roku, czyli już takie, ile, 12, 14, 15 miesięcy gdzieś jeździsz.
Tak.
I ile zrobiłeś kilometrów samochodem, który ma zasięgu takiego realnego około 200 pewnie, nie? No opowiedz tak krótko, jak to wygląda.
No, generalnie w mieście 250 km, w trasie jadąc tak do 110 robimy 200 km. Także auto niby typowo miejskie, ale ze spokojem daje się nim jeździć nawet w dalsze trasy.
Ile razy Ci się już palił w tym tygodniu?
Wczoraj, kurczę, używałem tej gaśnicy, którą każą wozić w tym samochodzie.
Wczoraj? Tak? No bo mi w tym tygodniu 3 razy Tesla się paliła już, nie?
No, także
Czekam w przyszłym tygodniu powinna się palić 4 razy, bo tak było, gdzieś tam pisali w komentarzach. Ioniq twój ma 7 lat, prawda? To jest też 2017 rok.
tak, 7 lat. Na tą chwilę,
I baterię już w tym miesiącu 3 razy też zmieniałeś, słyszałem.
no, wymieniamy się z kumplami po prostu.
Jasne, jasne.
No, 56 tysięcy w półtorej roku, niecałe, także nie da się jeździć.
Mhm. Nie da się jeździć, nie.
I tylko po bułki do sklepu jeździsz ciągle te 56 tysięcy.
Tak. I codziennie ładuję, dzień w dzień.
No, dobre muszą być te bułki w takim razie. No, dzięki Wam bardzo za uwagę. Jak zawsze w razie pytań czy jakichś uwag piszcie w komentarzach. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!
Cześć, cześć.